Przyszliśmy Wam powiedzieć coś ważnego.
Czekajcie, ja jeszcze odpowiadam na zapytania.
Chcemy Wam życzyć, żeby nadchodzące święta
przyniosły Wam spokój i odpoczynek po intensywnym roku.
Ciepło w domu i w sercu.
I żeby wasze plany mieszkaniowe spełniły się szybciej, niż my odbieramy telefony.
Chcemy Wam podziękować
za każde spotkanie i każdą rozmowę.
Za zaufanie, którym nas obdarzacie.
I za to, że możemy być częścią waszych historii.
Czekaj, nie wam powiedzieć coś.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!
A jeżeli marzycie o nowym domu, to wiecie, gdzie nas znaleźć.
Do zobaczenia na prezentacjach, również tych po świątecznym serniku.